Hej! Zapraszam Was na koncert Myslovitz. Odbędzie się on pierwszego dwunastego w Toruniu, siódmego dwunastego w Poznaniu, ósmego dwunastego w Zielonej Górze, dziewiątego dwunastego we Wrocławiu, dziesiątego dwunastego w Szczecinie, trzynastego dwunastego w Gdańsku, jedenastego zero pierwszego dwa tysiące czternastego w Łodzi. Będzie świetna zabawa.
Trochę nie wiem gdzie, nie uwierzysz, lecz to chyba ja. Znów sen o tym samym skończy się nad ranem, ani dobry, ani zły. Cicho i spokojnie w domu z małym oknem chciałbym już z niego wyjść. To nie serialowy śmiech, wyuczony tekst na próżno. I gdy myślisz, że już wiem, często właśnie jest za późno. Właśnie ten zwrotny punkt, potrzeba mi zmian. Fala poniesie mnie tam, gdzie będę chciał. Zmienić wszystko, by się nie zmieniło wcale nic. Zmienić kolor i smak i na głowie stać. Zmienić tło całkiem tak i kierunek zmian. Jeśli nie teraz tu, to kiedy? I jak o tym mówić mam i podzielić się tym z tobą? Bo ja, gdy w pół słowach myśl dzisiaj stała się rozmową.
Znów sen o tym samym skończy się nad ranem, ani dobry, ani zły. Cicho i spokojnie w domu z małym oknem chciałbym już z niego wyjść. Bo to, to jest właśnie czas, który zmienia mnie na nowo. A ja, dla mnie starczy, że jestem teraz tu przy tobie.